No, witamy. Na razie tak to wygląda mniej więcej. Silikonki tu, tu, wanna. No i fugi. Reszta dopiero jak wrócę. Jest jak jest, jak to mówią. Za takie pieniądze lepiej nie będzie. Przyjadę, będziemy kończyć. Na razie jadę na inną robotę. Tak to wygląda. Tutaj prysznic, dwie półeczki. Tutaj to okienka, cyk, cyk. No takie to. Fugi. Cyk. Na podłodze. Tu już wyschła troszkę. Jest mokre jeszcze. No i tak to wygląda mniej więcej. Tu już wyschło. Tak to będzie mniej więcej wyglądać. Tutaj. Próg jeszcze wymienimy. Pewnie ten kolor typu kolorek i tyle.